Moi drodzy, Łukasz Kałach, właściciel. Jestem właścicielem. Stworzymy sobie ekipę konnych. Oczywiście. Każmy im tutaj gdzieś stacjonować. Niech stacjonują w moich osadach. Pięknie. Moi drodzy, zostałem właścicielem, w sensie nawet nie właścicielem, tylko utworzyłem Polskę. Moi drodzy, Łukasz Kałach utworzył Polskę, polski naród. No jestem dumny. I teraz trzeba by było się zastanowić, moi drodzy, dokąd zmierza nasza kampania? Do jakiego momentu zmierza nasza kampania? Bo Łukasz Kałach spełnił swój cel życiowy, prawda? Utwórzmy tytuł Śląska, proszę bardzo. Łukasz Kałach utworzył tytuł Śląska. Zrobiłem wielką Polskę. Ogromną Polskę. Mógłbym jeszcze, dosłownie, zobacz, ja mam 5000 ludzi. Łukasz Kałach mógłby, moi drodzy, szarpnąć się, na przykład mogę podporządkować jeszcze kogoś. Danuty już raczej nie, prawda? Mógłbym podporządkować kogoś, podbić Polanię. Mógłbym Morawy nawet sobie podporządkować. Podbój Cesarstwa Rzymskiego. Co tu się na mapie stało w ogóle? Stary, Święte Cesarstwo Rzymskie rozwaliło Francję i doszło tutaj. Przecież oni mają... Kurwa, wojsk. Bawaria jaka jest ogromna. Ej! Stary, mógłbym najechać Bawarię, gdybym chciał. Ja pierdzielę. 61 lat, dobre zdrowie, przyzwoite. Czy to jest, moi drodzy, czas sięgnąć... Wosławie jest w Czechach? O kurka wodna. The chat is censored by Communist Republic. No moi drodzy, no. Morawy, później Bawaria. Nie no, takie wielkie Morawy do siebie wciągać, chłopie, katolickie, to jest samobójstwo. To mi się imperium całe. I to mówię dosłownie. To będzie za duży problem. Jeżeli ja bym, stary... Ty, mogę sobie jeszcze kochanki znaleźć. Maria jest zakładniczką i ma 8 lat. O Jezus, moje wnuczki. Czy ja naprawdę chcę... A nie, to są wychowankowie. Ja jak się wystraszyłem. Boże, myślałem, że swoją wnuczkę na kochankę wziąłem. To mój dom odbuduj, nie? Nie no, stary, no stolicą jest Sącz obecnie. Nasz gród jest Sączem, nie? Takim jakby stolicą, więc tu na razie nie ma co kombinować. Jestem twórcą Wielkiej Polski. Trzeba teraz Łukasza Kałacha jakoś doprowadzić powoli do śmierci, nie? Żeby on sobie mógł tutaj, jakby to powiedzieć, no zdrowie ma nawet okej. Nie wiem, czy on sobie poradzi tak naprawdę. To dawaj przejść na katolicyzm.
Że jak ja bym się nawrócił, to to by było nierealne. A może na prawosławie byśmy się nawrócili? Nie, nie mogę. Ty, mógłbym się nawrócić na katolicyzm, gdybym chciał. Kurde, nie wiem. Dawaj. Kurde, no z jednej strony to powiem wam tak, ja uważam, że powinienem jeszcze pójść w podboje, bo mogę wasalizować. Na przykład widzę, że jest wojna domowa na Pomorzu. Widzę, że mógłbym sięgnąć, moi drodzy, też podbić, moi drodzy, księstwo Czech. Po prostu. Mógłbym starać się zwasalizować jeszcze jakiś ogromny teren i dopiero wtedy przejść na katolicyzm ze wszystkimi, prawda? Więc mi się wydaje, że powinniśmy to zrobić. Więc tutaj była wojna. Ja, uwaga, moi drodzy, moim celem będzie teraz wchłonięcie jak największego terytorium, nie? W sensie Łukasz Kałach teraz będę prowadził swoje wojska. Będzie moim celem, moi drodzy, wchłonięcie jak największego terytorium, ukradzenie po prostu jak największej terytorium, zwasalizowanie później jak największej ilości ludzi, bo inaczej będzie problem. O to szybko oblężyli. Panowie, do akcji. Nie no, oni nie powinni tutaj nic zrobić w ogóle. Kurwa, Czechów zmiażdżyłem dosłownie tutaj. To był koncertowy wpierdol wręcz dostali. Więc fantastycznie. Dobra. Pięknie, w ostatniej chwili husaria przybyła dosłownie. Mamy to. Stajesz się właścicielem chorągwi wojennej. Wrogi sztandar. Zniszczyłem wrogi sztandar. Boże, jestem jakimś kozakiem totalnym. Fantastycznie. A na kogo myślicie, że powinienem wykorzystać casus belli wasalizacji? Bo nie ukrywam, że nie wiem. Sadzili mi ułożenie z rysa. Na Bawarię? Nie no, co ty, wprowadzenie Bawarii do polskiego terytorium to by było za mocne. Bawaria ma takich sojuszników, oni mają tyle tysięcy wojsk. Na razie toczymy wojnę z koroną czeską, więc moi drodzy, zachowajmy to dla siebie, nie? Dobra, 89. Czy dałbyś radę to oblężyć? Może spróbuj jakąś osadę mniejszą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy, bo Nysa, wiem, że ona ma na mnie haka, ale ja, wiesz co, dopóki jestem zdrowy i dopóki mam siłę, to postaram się wciągnąć pięknie. Zobacz. Widzisz, patrz. Pięknie. Wciągnęliśmy czeską, jakby to powiedzieć, koronę do siebie. I teraz tak, bracie, negocjuj uwiązenie. Haka na ciebie. Zgodzisz się? Pięknie. Panowie, mam 5800. Ja bym skorzystał teraz z tej sytuacji i zacząłbym najeżdżać po prostu imperium za imperium, nie? Ja bym się postarał najechać to królestwo. Ty, a czy najechanie królestwa i podporządkowanie królestwa to jest to samo? Czy nie? Bo się tak zastanawiam, nie wiem, nie? Tak serio.
Mhm. Czyli czysto teoretycznie, jeżeli Bawaria ma 3000 ludzi i prowadzi wojnę, to mógłbym dokonać najazdu na to królestwo, na przykład Bawarii. To ten najazd by się przydał, co nie? Tutaj ci nadam tytuł Pragi, a tobie nadam tytuł, proszę tego, i będzie wszystko ok. Konfederacja Puławska wygrywa wojnę z Mazurami. Bardzo dobrze. Niech wygrają wojnę z Mazurami, proszę was, bo ja czekam, aż wygrają wojnę z Mazurami, żeby w nich wjechać. Dosłownie. Nie możesz zostać moją kochanką. Okej, jest pokój, uwaga. Cicho. Jedziemy. Podporządkuj najwyższego wódza Niklota pod siebie. Mhm. Czy mam jeszcze jakichś sojuszników, których mógłbym wezwać? Możesz uzurpować tytuł Czech, niekoniecznie teraz. Czy mógłbym ożenić jakieś moje dziecko? Wartość sojuszu. Żytyce, okej, przyda mi się. Tutaj też wyżenimy was za wartość sojuszu. Z kompanią psa, nie wiem, niech będzie, kurwa, whatever. Dobra. Wezwiemy tych nopków do wojny, bo oni się mogą przydać. Okej, mamy główną armię. Czy powinniśmy wziąć najemników na tą wojnę? Mi się wydaje, że tak, bo widzę, że chodzi o ogromna kurwa, nie? Więc wydaje mi się, że najemnicy powinni być tutaj wzięci. Ja bym wziął coś ciężką piechotę tutaj za 450. Dobra, tych bym wziął, się przydacie. Dobra, jest perfekcyjnie. Ja bym teraz, moi drodzy, was wysłać pod Legnicę. A wiecie, co się stało pod Legnicą? Chyba wiecie. W ogóle ja się dziwię, że ja mam z Czechami wojnę, bo one stanęły w jego obronie. 3000. Uuu, moi drodzy, ja tutaj nie widzę żadnego sensu, tylko muszę po prostu pierdolnąć pełną parą. Wysłać ludzi, kurwa, na śmierć. Niestety musi zginąć tutaj dużo ludzi, musi być powieść o trupach i musimy się skąpać we krwi, bo jeżeli tego nie będzie, no to zwycięstwa też nie będzie. I aktualnie zmasakrowałem czempion, moi drodzy, majonezik Zamysła w bitwie, więc Brańczesław zrądził Klimenta. O, dobra. Bitwa została wykonana wręcz perfekcyjnie, nie? Tak naprawdę. 6000 jeszcze będzie podział na pół. Ty polecisz tu. Zmasakrujesz tych 300 ludzi. Okej, pięknie. Perfekcyjnie. Oblegamy ich i czekamy. Jeszcze idziesz na pół i ty 1600 zostaje wysłane tutaj. Pięknie. Dobra. Czekamy sobie. O kurde, 200 biegnie, ale to powinniśmy ich zmasakrować. 1600 osób to powinno ich zmasakrować. Siema listonosz. Pięknie.
Mhm. I teraz powinienem to oblężyć i ogólnie wygrać wojnę, nie? Bo same zwycięstwa w bitwach. Więc perfekcyjnie to powinno wyjść, nie? Dobra, za chwilę będziemy mieli wasalizację, moi drodzy, zrobioną perfekcyjnie. Dobra, to mam 3000 ludzi, czy wy... Dobra, wiesz co? Spróbuję moich widzów posłać po prostu na śmierć. Na szczęście moi widzowie przeżyli i zabili jeszcze mojego przeciwnika. Pięknie. Moi drodzy, zobaczcie, jestem najznamienitszym władcą Polski. Patrz na to, chłopie. Zwasalizowałem najwyższego wodza Juklota. Nazwiemy go oczywiście jakoś po widzu z czatu, tego najwyższego wodza Juklota. Niech to będzie Sterbern, proszę bardzo. Kurwa. Zwasalizowaliśmy pół świata, nie? Zwasalizowaliśmy pół świata, stary. Zobacz. Ja mam kiepskie zdrowie, przyzwoite mam zdrowie, więc jest fantastycznie. Sądzę, że powinniśmy dalej dążyć do szerzenia granic. Mogę najechać Bawarię, gdybym tylko chciał. Jechałbym ich, nie? Bez problemu. Ale sądzę, że powinniśmy jeszcze pójść w Pomorze, bo Pomorze wydaje się trudnym celem. Oni mają 17 tysięcy wojska, chłopie. Dobra, to nie ma nawet o czym gadać, chłopie. Więc panowie, czy to jest ten moment, że Łukasz Kałach powinien wchłonąć Bawarię, schrystianizować Polskę, ochrzcić Polskę i odejść na emeryturę? Czy to jest ten moment? Czy to byłoby dobre zakończenie historii Łukasza Kałacha, który był podróżnikiem, był nikim, został królem Polski, tak naprawdę? Chłopie, no mi się wydaje, że to byłby zajebisty, że to byłby zarąbisty stary ten. To byłby zarąbisty koniec Łukasza Kałacha. W wieku 70 lat przejść na emeryturę, spłodziłem dużo dzieci, stworzyłem Polskę z nikogo, byłem najemnikiem, byłem nikim, napadałem ludzi podróżnych na ulicach, a zostałem władcą Polski i stary, moi drodzy, 3000 ludzi. Rozwiń swoją legendę, zwiększ jakość, oczywiście, proszę bardzo. Moi drodzy, Bawaria, prawy, wypowiedz wojnę, roszczenia postaci hrabia, nie. Najazd na Królestwo Czech czy Królestwo Bawarii. Najeżdżamy Królestwo Bawarii, moi drodzy. 70-letni ja, niewidomy. Ja wam powiem szczerze, że Łukasz Kałach to jest jak Žižka. Žižka też niewidomy prowadził i wygrywał bitwę, stary. Wiesz, co chodzi? A ja niewidomy stworzyłem państwo. Stworzyłem imperium. Wystaw wszystkie armie. Perfekcyjnie. Moi drodzy, czas zmierzyć się z armiami Bawarii. 3,5 tysiąca ludzi leci. Moi drodzy, Zbigniew, czyli mój widz, Zbigniewie, czyli Lichu 70. Zostajesz wysłany do armii. Lichu 70, mój wasalu, zostajesz wysłany do złapania i przechwycenia tej armii, żeby reszta mojej armii mogła dojść. Musimy mu wydać jak najszybszą bitwę i go po prostu. Rozumiesz, Lichu? O kurde, atakowany. Dobra.
Lecimy jak najszybciej. Wojska się związały. Walczymy, moi drodzy, jak lwy. Przychodzi nasze wsparcie. Ucieczka, mój więcej wódz uciekł z moich lochów. Dobra. Czy nasza armia ich zemdli? Jeżeli dojdą posiłki, to powinienem ich... Dopiero teraz doszły posiłki. Edukacja dobiega końca. Okej, I don't care. Zobaczymy. Dark Shadow, wódz Kartes został zraniony przez Lamperta. Okej. Mieli armię, dobrą mieli armię. No dobrze, że im się nie dałem zwerbować. Patrz, jakie straty. Oni mieli dobre wojsko. To był problem. Ruszać. Dobra, jeżeli mamy tracić czas na oblężenia, to od razu traćmy czas na oblężenia stolicy. Oczywiście, no nie jestem kretynem. Wiem, że wojny kosztują, wiem, że wojny wymagają. Potrzebujemy ciężkiej piechoty, mocnej. Ewentualnie, no nie mogę się zadłużyć, więc wezmę za 400, za 300 wezmę konnych łuczników. Dobra, może być. Niech to będzie przegrupowanie. Czy mógłbym ich zwerbować? Tak. Mam tych konnych łuczników? Mam 300, 300 może być. Niech czekają w górach. Oblegać. Zginąłeś bohatersko w boju. Nie, ja przeżyłem. To paru moich widzów zginęło bohatersko w boju. Możesz wezwać sojusznika do wojny. Wiecie co? Jak głupio to nie zabrzmi, wezwę tych nobków, bo zawsze to paruset ludzi w bitwie później, nie? Fantastycznie. Dobra, czy tu była tylko jedna bitwa, czy oni wrócą, robią comeback? 3000 ludzi tu czeka. Okej, 700 ludzi, proszę, dojedźcie do nich. Dobra, przegrupujcie się. Dobra, bo oni mi wjechali na plecy, a ja im oblegam stolicę. Wydaje mi się, że stolica jest ważniejsza, nie? Tak naprawdę. Okej, atrybut z walki. Dziękuję bardzo. Pięknie. Córka następczyni postaci króla Gutrama. Co jest, kur... Co? Czekaj, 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 czekaj. Wziąłem następcę króla Bawarii do niewoli. O, zajebiście. Moi drodzy, wygrałem tą wojnę. Ale z racji tego, że Łukasz Kałach jest lepszym wojownikiem na świecie, ruszamy w ostatnią bitwę. Ruszamy w ostatnią bitwę tej wojny. Wpierdólmy Bawarczykom, żeby wiedzieli, że nie mogą się spod Wielkiej Polski dostać. Wpierdólmy im. Niech usłyszę brzęk ostrza cały czas. Czempion naszej armii Centurio z rodu Wilk został zraniony. Okej. Okay. Powiem ci, że oni mieli mocną armię. Czempionek naszej armii hrabia Majonezik zranił burmistrza Bernarda. Gratuluję, Majonezik. Zranił... Hrabia Majonezik zranił Sancia. Dobra. Hrabia Majonezik zranił burmistrza. Hrabia Majonezik, ty jesteś... Panowania. Jednego za drugim zabijałeś. Blanket został zraniony przez Lanfrida, okej. Pięknie. Totalny wpierdol. Kompletnie rozgromiłem ich armię. Moi drodzy, wymuś żądania. Żądania zostały wymuszone.
Chłopcze, najechałem Bawarię jako niewidomy 70-letni facet. I ją, kurwa, wrogowi w bitwie. I jeszcze wziąłem ich pod siebie. Uważam, że to jest moment, w którym Polska powinna przyjąć Chrystusa do swojego serca. Papieżu Benedykcie, dużo ludzi się nie nawróci, dużo moich widzów będzie w... ale ja się nawracam. Bóg to chwała. Nawróciłem się na katolicyzm. Nawróciłem się na chrześcijaństwo, żeby legitymizować moją władzę. Nawróciłem się na chrześcijaństwo, nawróciłem się na katolicyzm. I teraz, moi drodzy, po nawróceniu na katolicyzm, powiedzcie mi, w jaki sposób mogę przekazać władzę Tercjo z rodu Wilk, czyli mojemu synowi, żeby moja historia już się zakończyła. Król Łukasz z Polski został naprawdę dobrym przywódcą. Fantastycznym wręcz. Gdybym chciał, nawet najechać bym mógł Morawy i zrobić jeszcze Wielką Polskę. Jak mogę zakończyć swoją historię Łukasza, króla Łukasza? W jaki sposób mogę odejść, zakończyć swoją historię, nie wiem, zrobić cokolwiek, nie? Może zrobię pielgrzymkę, podczas której zginę do Watykanu? Spróbujemy. Ty, może się da zabić podczas pielgrzymki. Zobaczymy. Gubisz tropa, dzik ucieka. Okej. Spróbujmy. O, moi drodzy, jestem chory. Uwaga, taka jest wola Boga. Czy nie możemy zwlekać? Taka jest wola Boga. Okej, jestem chory. Czekajcie, czekajcie. Umieram. Jestem u progu śmierci. Boże, to było idealne zakończenie. Czekaj, wykorzystam ten czas jak najlepiej. Twoja pielgrzymka się staje bardziej podobna. Zyskujesz ten... Co tu powinien kliknąć, żeby umrzeć? Od tych myśli rozbolało mnie serce. Od tych myśli rozbolało mnie serce. Jestem u progu śmierci, moi drodzy. Mam kiepskie zdrowie, nie? Nawracasz się. Herezja, herezja. Okej, kurde, umrę. Cicho, cicho, cicho. Dobra. Okej. Czekam, żeby umrzeć. Poczekajcie. Jestem u progu śmierci. Okej. Toczyłem świętą ścieżką. Dobra.
No staram się jak mogę umrzeć, ale przeżyłem. Kurwa mać, no. Jak masz medyka, to zwolnij. Jak ją zwolnić? Dobra. Ciągasz poziom stresu, zyskujesz cechę pielgrzym. Może zginę podczas powrotu. Dobra, zobaczymy. Jestem nieśmiertelny. Dobra. Dobra, tracisz cechę oprych, okej. Postać nerwowa, czy ja powinienem to wziąć, żeby umrzeć? Czy stres podbić? Chyba stres, nie? Stres wbijam na maksa. Moi drodzy, abdykowałem. Łukasz z rodu Wilk. Żyłem 72 lata. Siema Spuki. Rządziłem 54 lata. Teraz, moi drodzy, król Tercjo zostaje mój syn praktycznie. Mój syn zostaje władcą Polski. Tercjo został władcą Polski. Stary. Abdykowałem, Czechy się wyzwoliły. Powiem tak. Zmień postać, obserwuj. Czechy się wyzwoliły, Bawaria została... I już jest wojna dezintegracyjna. Zobaczcie, po mojej śmierci Polska się rozpada, stary. Wiesz co chodzi? Po mojej śmierci król Tercjo nie jest w stanie utrzymać Polski, chłopie. Czaisz to? Po mojej śmierci mój syn nie jest w stanie zatrzymać Polski. Czechy przejął Centurio, w ogóle wyzwolił. Stary, zdradził Centurio. Szkoda, Centurio, że zdradziłeś swojego brata. Dobra, mamy. To jest nasz pełny ród Wilka. Zobaczmy, jak wyglądała nasza rodzina. Powstałem, tutaj ja, Łukasz, i spłodziłem tak. Szymona z rodu Wilka, którego ożeniłem z Karoliną. Umarł Szymon, więc lipa. Tercjo pierwszy był takim władcą, ma pełno synów i jego linia jeszcze istnieje, Tercja pierwszego. Centurio z rodu Wilk też istnieje i twoje dzieci żyją, chłopie. Nawet twój syn włada wodzostwem Sącza. Proszę bardzo. Dark Shadow już nie żyje, ale jego następcy jeszcze żyją i, że tak powiem, mają się dobrze, władają Opolszczyzną. Siekam cebulkę niestety nie spłodził nikogo. Tak to wyszło. Zginął w wieku 28 lat. I moi drodzy, najwyższy wódz Shinzor, Widz, miał 3 kobiety, z którymi jedno ma dziecko i jeszcze żyje. Tak wygląda linia rodu Wilka.